Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire 1, a dziś mamy kolejny odcinek z serii Minecrafta Hero i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. No i dzisiaj, tak jak widzicie, mamy kolejny odcinek, przytopię sobie złoto przy okazji. I wiecie co? Mam dzisiaj w planach zrobić jedną rzecz. A otóż mam zamiar zrobić zagrodę dla zwierząt, słuchajcie. O, bo czuję, że zagroda dla zwierząt mi się może całkiem przydać. A akurat no mam niedaleko w okolicy całkiem sporą ilość zwierząt, więc uważam, że to będzie całkiem dobry pomysł zrobić właśnie zagrody dla zwierząt. Naprawdę. To będzie całkiem dobry pomysł. O, więc jeśli odcinek wam się spodoba, to fajnie było, jeśli byście strzelili łapę w górę, żeby... Znaczy, bo wtedy będę wiedział, że lubicie serię Minecrafta Hero i postaram się nagrywać więcej odcinków, więc naprawdę warto. Kurde, no kiedy ta noc przyjdzie? No. I co mogę jeszcze powiedzieć? Oczywiście kto nie subuje kanału, to już teraz może kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach, o najnowszych filmach z serii Minecrafta Hero, Projecta Spectrona, Mobile Legends Bang Bang, Brawl Stars i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam, bo naprawdę warto, no. No, naprawdę warto subować kanał. No po prostu, no. No nie wiem, co naprawdę wam jeszcze powiedzieć. No. Dobra, trochę sztabek już się przetopił, wiecie co? Bo ja potrzebuję ogólnie drewna do stworzenia płotków, co nie? Mam tutaj drewno. O, tutaj jeszcze mam trochę drewna, więc spoks. Tutaj mam tyle drewna. To poczekajcie, żeby parę bloków w sumie mógłbym odłożyć, bo parę mi na pewno nie będzie potrzebne. Muszę zrobić sobie płotki, słuchajcie. Na pewno granit nie będzie mi potrzebny, kamień raczej też nie. Kamień brzydko wygląda, płotki z drewna są 100 razy piękniejsze, według mojej opinii. Są ładniejsze po prostu, mają taki lepszy wygląd. O, trochę płotków już mam na całe szczęście. No to spoks. O, trochę już przy okazji będzie. No to nie jest nawet tak źle. Dobra, to ja sobie zamienię, to ja szybko sobie stworzę płotki. Dobra, płotki, płotki, płotki. A nie, są płotki. A nie, brakuje mi jeszcze patyków. Dobra, to poczekajcie chwilę. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Teraz mogę tyle płotków stworzyć, dobra. Dobra, wiecie co? Myślę, że 30 płotków mi wystarczy, tak czuję. Zobaczymy. W ogóle polecam wam też zajrzeć w opis, bo tam znajdziecie link. Jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem. Jest link do mojego TikToka, gdzie możecie zacząć mnie obserwować. Do mojego Snapchata, do mojego Instagrama, więc naprawdę polecam, bo macie tam dużo. No, macie tam dużo linków, więc naprawdę polecam. Jest link do mojego grupy na Discordzie, gdzie jesteście z kanałem, co też bardzo polecam. Dobra. A teraz myślę, że czas rozpocząć naszą budowę. Później jeszcze oczywiście tutaj doprowadzę te zwierzęta jakoś. O, to już owca w ogóle idzie, super. Zaraz sobie zbierzemy też pszenicę, żeby właśnie jakoś podkusić te zwierzęta, że takie chodźcie te ziomki. Tutaj będzie wasza nowa stajnia. Znaczy wasza, nie stajnia, tylko dom, bo stajnia to dla konia bardziej. O no.
Myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł, słuchajcie. Całkiem, całkiem dobry pomysł, tak uważam. A ty już owca w ogóle chciała przejść. Ej, dobre. Wiecie co, dobre, dobre. Przyznam nawet całkiem. Jaka wielkość by to mogło być? Jeszcze trochę może powiększę. Tak, jeszcze o 2 powiększę. Dobra, i cyk. I o 2, i teraz tak. Cyk. Jeszcze sobie zaraz zrobimy malutkie przejście, żeby jakoś tutaj przychodzić do tego. Żeby nie skakać na to, tylko po prostu sobie przechodzić, żeby było łatwo. No. I w ogóle pamiętajcie też o tym, że odcinki poniedziałek, wtorek pojawiają się około godziny 19:30, a 20:30. Odcinki środa, czwartek, piątek około godziny 20, 20:30. A odcinki sobota około 15:30, 20:30, a odcinki niedziela około 11, 15:30, no. Więc żebyście wiedzieli, bo naprawdę warto wiedzieć. No, żebyście, no po prostu żebyście wiedzieli, no. Dobra, teraz idę zebrać trochę pszenicy, tak jak mówię. Że właśnie, dobra, wiecie co, ja nie będę tego zamykał, bo bez sensu. Trochę pszenicy mi się jednak przyda. O, ja nie mam już miejsca. Słabo. Dobra, mam jednak pszenicę, więc spoks, dobra. To zaciągnę te zwierzęta teraz na pszenicę. Patrzcie na to, patrzcie. Chodź, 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 maleńka, chodź, chodź, chodź. Jeszcze weźmiemy krówkę, co ty na to, maleńka? Chcesz krówkę? Weźmiemy krówkę jeszcze. Patrzcie, ona będzie za nami teraz szła, ta owieczka. Krówka, chodź, chodź, pszenica jest. Darmowa pszenica, no ho, ho. Ho na darmową pszenicę, kurde. Ile tam jest owiec? Ej, jeszcze tamte byśmy mogli wziąć, słuchajcie. Owieczki, te już za nami idą, więc spoks, dobra. Dobra, te już za nami idą, spoks, dobra, tylko szybko muszę. No chodźcie, owieczki, darmowa pszenica, kurde. Baby, darmowa pszenica, o, następna idzie, super. O to chodzi, dobra, to tak trzy myślę, że możemy wziąć. Później jeszcze wezmę kiedy indziej resztę. Znaczy za chwilę pewnie wezmę resztę, dobra, one już za nami powinny iść. Poczekam chwilę. Dobra, idą za mną. Dobra, idą. Idą cały czas, tak, idą, kurde, skubane, chce się żreć, co? Dostaniecie, dostaniecie. Dostaniecie, dostaniecie żarcie, tylko chwila. Musicie chwilę zaczekać, będziecie musieli tutaj wejść. Zwierzaczki, wiecie? Tutaj będziecie musieli wejść. Jeśli tutaj nie wejdziecie, no to słabo. Ej, nie pchać się. Jedna wchodzi, kurde, no jedna wchodzi. Najpierw krowa, potem ta wchodzi. Kurde, nie pchać się, naprawdę, dziewczyny. Dobra, muszę teraz wiedzieć, jak stąd wyjść. Dobra, czyli tędy będzie wyjście, okej.
I cyk, zamknięte, słuchajcie. No i super, o to właśnie chodziło. Więc spoks. Jeszcze zaraz oczywiście tutaj dorobię parę rzeczy, będę musiał dorobić wyjście i zaraz będę musiał jeszcze o resztę tych zwierzątek doprowadzić tutaj. Bo to jeszcze nie koniec, słuchajcie, to dopiero początek, szczerze mówiąc, więc no trochę jest jeszcze do roboty przed nami. No, więc naprawdę to dopiero początek, no. Tutaj te płotki myślę, że mogę już chyba odłożyć, bo mi się i tak nie przydadzą. A teraz bym stworzył sobie... Czy ja mam wełnę? Właśnie, czy ja mam wełnę? Nie mam wełny. Ach, niech to. Niech to pech, słuchajcie, no dobra, nie mam wełny. Ale mam pomysł, jak ją zdobyć. Mam pomysł, jak ją zdobyć. Chwileczkę musicie zaczekać. Bo zaraz... O nie, zaczął padać deszcz, poważnie. O ja cię, dobra, słuchajcie, to chwilę zaczekamy. Zmienię szybko na time set night. Żeby noc dać, bo ja chcę się położyć spać wtedy. Żeby nie czekać. Time set night. Dobra. Jest noc, więc spoks. Dobra. Pójdziemy sobie spać, dobra. Zaraz powinien już deszcz już ustać. Dobra, już nie ma deszczu, super. O to właśnie chodziło. No to gites. To złazimy oczywiście na dół. W ogóle mi się chyba złoto nawet przetopiło. Tak mi się... Tak, przetopiło się, jednak miałem rację. Dobra. To wiecie co, przy okazji pójdę po marchewki, ale poczekajcie, bo ja najpierw chciałem coś stworzyć, co nie? Ja już wiem, co chciałem, tylko potrzebowałem ten... Tego no. No mam to na końcu języka. Wełny, wełny, no. Wełny potrzebowałem, tylko gdzie ja mam ten, nożyczki, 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 nożyczki. Tutaj nie widzę nożyczków. Nożyczek. Nożyczki, o są nożyczki, super, o to mi właśnie chodziło. O te właśnie przepiękne nożyczki mi chodziło. Dobra, spoks, nożyczki mamy. Bo potrzebuję nożyczki, tak jak dobrze wiecie, do wełny. Albo chcę sobie zrobić dywan, żeby łatwo sobie przechodzić, bo wiecie, tak, bez sensu jest trochę robić według mnie zagrodę, chociaż... Albo nie wiecie co, chociaż... W sumie czy lepiej zrobić zagrodę, dobra, wiecie co, zmarnuję te... Albo dobra, nie będę marnował drewna, bez przesady. Chociaż teraz nie wejdę raczej tam, to bym musiał podsadzić i tak jakimś blokiem. Chyba że te owieczki by tutaj tak jakoś stanęły. Chcecie? Ale nie dostaniecie. Sorry, maleńkie. Dostałem tą wełnę? Chyba ta. Tak, nie. Nie ma. Gdzie jest ta wełna? A tutaj, dobra. Spoko, to teraz mam. Dobra, ale mam tylko jedną wełnę. Ej, poważnie? Tylko jedna? No tylko jedna. To chodź, to jeszcze ty, maleńka, się ostrzyżesz, okej?
Dobra, i czy będę mógł teraz stworzyć dywan? Raczej w to wątpię. No raczej w to wątpię, ale zaraz sobie sprawdzimy, słuchajcie. Ja w ogóle muszę też tam zaciągnąć inne zwierzęta. Z tego powodu, że po prostu no potrzebuję innych zwierząt, bo żeby było ich więcej. Później je jakoś tam rozmnożę i w ogóle. Więc żeby to jakoś też miało ręce i nogi. Dywan. O, jest dywan, super. Biały dywan. O to właśnie chodziło. Dobra, to teraz biały dywan sobie biorę. Nożyczki sobie mogę już odłożyć w sumie, bo i tak ich nie będę potrzebować raczej. Z tego co się domyślam, raczej nie będę ich potrzebować, więc bez sensu, żebym je trzymał. Dobra, to szybko idę. Jeszcze sobie też przy okazji tam do tej farmy weźmiemy te świnki. Żeby mieć świnki, to też uważam, że świnki będą dobrym pomysłem. Tutaj cyk. Tutaj dla przykładu cyk. I na przykład, nie, dobra, bez sensu jest, chociaż dobra, trzecie wejście jeszcze zrobię. I żeby jakoś do nich przechodzić. No. I będę mógł łatwo do nich przechodzić dzięki temu, więc to będzie naprawdę spoko, uważam. Dobra, to tak jak mówiłem, muszę zaciągnąć jeszcze inne zwierzęta. To czyli teraz biorę pszenicę i idę po następne zwierzęta jeszcze. Tam widzę krowę i owce, więc myślę, że ja akurat wezmę. Krowy mi się najbardziej w sumie przydadzą, bo będę mógł od nich wziąć mleko. A owce to tak przy okazji. Owce to taki dodatek, można powiedzieć. Mogę tak to nazwać. Krowa chyba mnie nie widzi. A nie, dobra, już mnie zauważyła skubana. Owca też biegnie. Patrzcie, już dwie biegną do mnie. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Powoli, ostrożnie, nie pchajcie się, maleńkie, kurna. Nie pchajcie się tak. Dla wszystkich starczy, ludzie. Znaczy zwierzęta dokładnie, bo to są zwierzęta <laughs> XD. No chodźcie, chodźcie, żarło czeka, a samo się nie wykorzysta. No. Nie pchajcie się, spokojnie, dla wszystkich starczy, już jesteśmy blisko. Z tego co widzę. Aha, no spoks. Teraz spadłem do wody. Spoko. Dobra, czy ta owca w ogóle wypłynęła? Tak, wypłynęła, spoks, dobra. Dobra, to teraz będę musiał stworzyć w ogóle wyjście, zrobić szybko wyjście. I to tak na sprincie. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, wszystkie są. Zwierzaczki są, kurna. Nie pchać się po kolei, spokojnie, dla wszystkich starczy. W sumie po co ja robię to wyjście? Po co ja ten... Wiecie co, bo teraz, żeby nie pchać tych owiec, to mam pomysł. Bo ja nie chciałbym ich pchać z tego powodu, żeby one mi nie uciekły.
Nie uciekaj, owieczko, Boże! Robisz tyle problemów, że to szok. Naprawdę. Dobra, i teraz sobie na spokojnie stąd wyjdę. Dobra, i spoko, o to chodziło. Mam więcej owieczek, dobra, to myślę, że teraz mogę nakarmić dwie, tylko jeszcze pójdę po jedną tą pszenicę, żeby nakarmić. Mi się jeszcze jedna pszenica wtedy przyda, a tam w ogóle chyba owce jest. Więc całkiem spoks. Dobra, to mam pszenicę dwie. Wiecie co, myślę, że bardziej krówki mi się przydadzą, więc chyba krówki wezmę. Bo krówki mi się bardziej przydadzą, a mała krówka była słodka. Powiem tylko tyle. Robicie tam małą krówkę? Pokażcie. O, jest mała krówka, no i super, o to chodziło. Mała króweczka jest, więc całkiem spoks, dobra. Sweet, naprawdę. Dobra. Tutaj sobie to zamknę. Wiecie co, zastanawiam się nad zniszczeniem tego i przemienić to trochę, żeby to jakoś lepiej to wyglądało. Bo to naprawdę ten kamień trochę brzydko wygląda, powiem szczerze. A chciałbym, żeby to właśnie no piękniej wyglądało, bo trochę to brzydkie jest, powiem wam. Tak, myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł, słuchajcie. Ja w ogóle zastanawiam się też nad powiększeniem mojego domu, żeby jakoś większy był i tak ładniejszy jakoś. Myślę, że to też będzie całkiem dobry pomysł. Jeszcze myślę, że później to zrobię, nawet na odcinku następnym albo poza odcinkiem trochę postaram się już popracować. I na odcinku też trochę postaram się popracować. Jeszcze zobaczymy, słuchajcie. Wszystko się pokaże w czasie. Wszystko zobaczymy. No. Więc całkiem spoko. Powiem wam, że naprawdę no fajnie, że dzisiaj mamy kolejny odcinek z serii Minecraft Hero, bo naprawdę powiem wam, że uwielbiam tą serię. A już trochę dawno nie było niektórych odcinków. Znaczy, no trochę dawno powiem wam, no tak tydzień, 2 tygodnie jakoś, około tak chyba 2 tygodni, więc no trochę czasu minęło. Więc naprawdę spoko uważam, że nareszcie mam szansę nagrać kolejny odcinek z serii Minecraft Hero. A w ogóle miejsce jeszcze mam jakieś? Chyba mam w ekwipunku, okej, dobra. Spoks, czyli nie muszę się martwić. Powiem wam, że trochę będzie przenoszenia, ale myślę, że jakoś to damy radę. Tutaj wszystko to naprawię, później jakoś to fajnie też zrobię, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Bo jest to dla mnie trochę brzydkie, powiem wam. Za dużo tego kamienia i takie, no nie ma to za bardzo kolorków też. I wolałbym to jakoś upiększyć, żeby to jakoś ładniej wyglądało. Też powiem szczerze. No po prostu jest dla mnie to zbyt brzydkie. Powiem wam. No. Więc naprawdę ja to jakoś tutaj upiększę. Żeby to jakoś lepiej wyglądało. No. Bo myślę, że po prostu piękniejsze będzie ładniejsze, no.
I będzie to fajniej wyglądało i żeby to jakoś miało właśnie no, ręce i nogi i kolorki i w ogóle. No. I przy okazji będzie tutaj może jakiś ładniejszy teren, będzie to właśnie, no tak jak mówię, no po prostu lepiej wyglądało i będzie to ładniejsze. Zamierzam to może jakoś upiększyć, chociaż fajnie było, gdybym wybrał się na wyprawę i wiecie co, na przykład zdobyłbym te drzewa z dżungli, te drzewa dżunglowe, albo ich sadzonki, bo to by było też całkiem spoko, powiem wam, naprawdę. Bo te sadzonki dżunglowe są bardzo piękne, uważam, i te drzewa dżunglowe. To jest naprawdę w porządku. Naprawdę to fajnie wygląda, powiem wam. Więc było spoko je zdobyć nawet, powiem. A tam jest jeszcze nadal handlarz z lamami, słuchajcie. What? Aha, no spoko. Całkiem spoko uważam, ale dobra. Kit z tym. Dobra, tutaj to zaraz zniszczę, słuchajcie, tylko już pewnie nie mam miejsca w ekwipunku, coś czuję. Oj, nie wyjdę. Dobra, teraz wyjdę? Okej, wyjdę. Spoko, to lecimy, myślę, trochę odłożę sobie w ogóle do domku. Znaczy nie do domku, tylko do mojego tego. Wiecie co? Przy okazji zniszczę sobie tą latarnię. Dobra, mam latarnię, mam szóstą latarnię, okej, czyli zdobyłem ją. Spoko. Przy okazji sobie tutaj właśnie odłożę do mojego do mojego magazynu. Tylko gdzie by odłożyć kamień w sumie? Gdzie by mogło być miejsce na kamień? Zaczekajcie, tutaj coś jest? Nie, nic tutaj jeszcze nie odkładałem do tego mojego tutaj sejfu. Znaczy sejfu, no mogę to tak nazwać. Tutaj będą może takie kamienne rzeczy. A wiecie co? Tutaj na przykład bym mógł wstawić surowce. O, ej, to było całkiem dobre. Tutaj bym mógł na przykład właśnie dać surowce. I to by całkiem spoko wyglądało. Jeszcze mam żelazo. Dobra, tutaj mogę dać jeszcze żelazo. Spoko. Ej, naprawdę, to będzie spoko. Tutaj na przykład załóżmy, do tej skrzynki bym dał cały taki armor, taki ten właśnie, tutaj takie rzeczy. Znaczy jeden miecz mi się na pewno przyda. To ten nowy myślę, że odłożę. To myślę, że parę kilofów mogę tutaj odłożyć, bo bez sensu jest nosić aż tyle przy sobie. Dwa mogę zostawić, bo mi się i tak zaraz w sumie zniszczą. Mam jeszcze jeden kilof żelazny, więc myślę, że mogę go tutaj dać. Łopatę jeszcze jedną w sumie mam, więc też mogę ją tutaj dać. Nie no, całkiem spoko, naprawdę. A jeszcze wungiel jest, przecież mam tutaj wungiel. To go też przy okazji tutaj odłożę do surowców. No. I to całkiem by spoko już ten wyglądało, ten magazyn całkiem, przyznam. A wiecie co, w beczkach bym mógł na przykład dać jedzenie. Żeby to jakoś tam się układało i w ogóle, żeby to jakoś fajnie też wyglądało. Do beczek właśnie mógłbym dać jedzenie. No to było też całkiem spoko. Tutaj załóżmy właśnie jedzenie w tych beczkach, żeby to jakoś, no po prostu fajnie wyglądało. No wiecie, taki, no tak fajnie, żeby po prostu jakoś to wyglądało.
O kurde, już noc się zbliża, ja pierdzielę. O ja cię Chryste, panie. O, ja cię nawet nie zauważyłem, że jest już noc, poważnie. Ludzie. I to taka naprawdę nie pierwsza lepsza. Jesteś zbyt daleko łóżka, super. Dobra, to ja idę szybko sobie pospać. Nawet nie zauważyłem, naprawdę, i to tak... Wow. Nie spodziewałem się, że jest już noc. No tak jak mówię, no nie zauważyłem po prostu. Dobra, jeszcze mam w ogóle tutaj jakieś surowce, żeby przenieść to. Te rzeczy, poczekajcie, tutaj mam na przykład te emeraldy, bym mógł przy okazji od razu tam przenieść. Tak, myślę, że to będzie... O, przy okazji mam jeszcze tutaj węgiel, to ten węgiel przy okazji też wezmę, żeby też tam na dół już znieść. Żeby już po prostu to poukładać, wiecie, przy okazji jedzenie mam, jeszcze redstone'a mam. No wiecie, żeby to jakoś tam wszystko miało ręce i nogi. No, dynię myślę, że mogę tam jeszcze dodać. To będzie też całkiem dobry pomysł. O, jeszcze tutaj mam węgiel przy okazji, ten drzewny znaczy się. Jeszcze tutaj mam pszenicę, mam jeszcze skórę. Dobra. Jajka. Trzcinę cukrową to myślę, że nie, ale kamień myślę, że mogę wziąć. Na spokojnie, tam przełożyć, dobra. Lecimy tam pokładać trochę w tym magazynie przy okazji. Dzisiaj robimy takie porządki, wiecie. Trochę takie można powiedzieć porządki, ale też zajmujemy się tym, żebym miał ten, żebym sobie zrobił właśnie farmę zwierzęcą, żeby mieć dużo zwierząt trochę. Żeby trochę ich mieć, no wiecie. Bo naprawdę to jest akurat potrzebne, uważam, według mnie. Trochę tego jedzenia w sumie mam. I to nie jest tak wcale mało, tylko całkiem, całkiem sporo. Wiecie co, ja dynię chyba też mogę dać do jedzenia normalnie. Bez przesady. Tutaj co dałem? Tak, tutaj będzie dobra, czyli tutaj będzie węgiel normalnie, więc spoks. Dobra, tutaj to i tutaj oczywiście ten, no, redstone. Tutaj chyba dawałem gdzieś kamień, tutaj chyba dawałem kamień, tak, tutaj dawałem kamień. O, dobra. Spoks. Już całkiem będzie dobrze poukładany ten magazyn, z tego co widzę, więc naprawdę fajnie to wygląda. Powiem szczerze. Tutaj nie wiem, co z tą owcą w sumie zrobię, ale to może kiedy indziej się nią zajmę, tymi owcami, bo strasznie dużo jest też tutaj tych owiec, słuchajcie. Nie wiem jeszcze, co z nimi mam zrobić nawet. Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, powiem to tak. No. To oczywiście też przyniosę sobie, myślę, że zrobię sobie jakiś lepszy warsztat, żeby to właśnie lepiej wyglądało. Powiem szczerze. Tutaj sobie wezmę od razu ten piec hutniczy, który ukradłem z wioski. Tak. No, tak jak słyszycie, ukradłem z wioski piec hutniczy, co jest no trochę śmieszne, <laughs> ale no musiałem. Był mi po prostu potrzebny, słuchajcie. Dobra, tutaj tak, ok, czyli teraz to zniszczyć trochę. Ja tutaj oczywiście postawię ziemię, żeby no to jakoś tak ten kamień tutaj nie stał, bo to ten kamień jednak tutaj głupio wygląda.
Tak, to naprawdę głupio wygląda, powiem szczerze. Dla mnie to nie pasuje, ten kamień, więc go tutaj, no, zniszczę. Naprawdę ja robię dzisiaj takie, słuchajcie, trochę porządki na odcinki, musicie mi mieć dzisiaj taki odcinek porządkowy, no ale jest to czasem potrzebne, uważam. Według mnie przynajmniej. Mi jest to teraz właśnie z tego, co widzę, bardzo potrzebne. Muszę tutaj trochę porządków zrobić. No, już dawno w sumie nie grałem na Minecrafcie Hero na tym świecie, więc no długo mnie tutaj nie było i nie miałem też czasu kiedy zrobić tych porządków, słuchajcie. Nie miałem jak ich zrobić, więc no musicie mi wybaczyć po prostu. Zaraz tutaj ta woda wszystko zmiecie, ale ja mam pomysł, wiecie? Mam łopaty, dobra, uff, na całe szczęście. Dobra, tutaj tak. Dobra, tutaj tak to zbiorę wtedy tą ziemię. Później zasadziłbym tą ziemię, znaczy zasadził. No ten, chodzi mi o to, że wziąłbym po prostu i przebudował jakoś, żeby ten... No zobaczycie, słuchajcie, na pewno zobaczycie, myślę, jak to zrobię. Żeby ta ziemia to jakoś to wyglądała. Później bym może ja zrobił jakąś fajną dróżkę, coś w tym stylu. No. Ten kamień na pewno będę musiał zniszczyć, to na bank. Na bank będę musiał zniszczyć. Ale najpierw myślę, że tą ziemię tutaj dam. To będzie dobry pomysł. Tak. Dobra, i teraz tak. Tutaj dałbym tą ziemię. To już zaczynam od stawiania tej ziemi. Okej, tutaj tak. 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 Dobra, trochę będzie za mało tej ziemi, ale myślę, że i tak jakoś dużo, dużo to nie zrobię. A chociaż mógłbym jeszcze z tej małej tej wysepki dać tą ziemię w sumie. Wiecie, bo to też by całkiem wtedy było coraz lepsze rozwiązanie, szczerze mówiąc. Ej, to jest całkiem dobre rozwiązanie, tak myślę. Kurde, myślałem, wiecie co, że mi się uda przeskoczyć, ale jednak się nie udało. No dobra, kit z tym. A to są jeszcze te dwie, te krówki, które tutaj w ogóle zostawiłem. No spoks. Dobra, to ja sobie stąd zbiorę ziemię. Tak jak mówię, przyda mi się. Więc myślę, że mogę to zniszczyć i później bym jakoś te krówki też stąd wypuścił. Jakoś bym wziął do mojej zagrody, bo też mi się raczej coś czuję. W mojej zagrodzie myślę, że są bardzo potrzebne. Nawet na pewno bym powiedział, więc no będzie to dobry interes dla mnie, żeby wziąć właśnie te krówki. No. Myślę, że to będzie dobry pomysł, powiem szczerze. Trochę chyba za dużo ziemi coś czuję wziąłem, ale dobra, kit z tym. Jakoś się to pomyśli. Dobra, czy ja przeskoczę? Oj, przeskoczyłem, super. Dobra, myślałem, że nie dam rady, ale jednak dałem radę. Dobra, to jeszcze tutaj ten kamień zniszczę.
Bo to naprawdę no trochę głupio wygląda, powiem szczerze, a jak już ta ziemia urośnie, to też będzie fajniej to wyglądać, szczerze mówiąc. I będę mógł postarać się tutaj zrobić jakąś dróżkę, coś w tym stylu. Wiecie, żeby to naprawdę jakoś wyglądało. Jeszcze tutaj ten kamień muszę zniszczyć. No dzisiaj mamy, tak jak mówię, no już się powtarzam, porządkowy taki odcinek. No. Dobra, to jeszcze ten kilof sobie wykorzystam. Ale wiecie co, po tym wszystkim to ja naprawdę będę miał sporą ilość kamienia. Powiem wam tylko tyle. Naprawdę tyle kamienia to chyba jeszcze nigdy w życiu nie miałem. Więc no będzie to spora ilość. Nie będzie to taka codzienna ilość, jak zawsze miałem. Będzie to po prostu no spora ilość. Aha, ja tam aż postawiłem tą ziemię, spoks. Dobra. W sumie mamy już 24 minutę odcinka, ale zastanawiam się, czy jeszcze chwilę nie poprowadzić tego odcinka. Tylko że nie wiem, co byśmy jeszcze tutaj mogli zrobić. Jeszcze mógłbym, tak jak mówiłem, te nie krowy, tylko te świnie tutaj dodać. Tylko chwilę musicie zaczekać, tylko wpiszę sobie timeseta. Timeset day. Świnie, tak jak mówiłem, byśmy mogli tutaj dodać, żeby tutaj były świnki, bo to by też było całkiem spoko rozwiązanie, powiem szczerze. No, bym musiał tutaj dodać świnki. Albo bym zrobił po prostu oddzielne farmy na przykład, że jedna część farmy była dla krówek, druga dla świnek, trzecia dla owieczek. Było to też całkiem spoko pomysł. Ale wiecie co, ja myślę, że na razie świnkę bym wziął. Czy ja mam marchewki? Nie, nie mam przy sobie marchewek, to szybko wezmę sobie marchewkę z mojej tej szklarni. Wtedy jedną marchewkę sobie wezmę. Dobra, mam jedną marcheweczkę, więc spoks. To lecimy oczywiście, myślę, że możemy lecieć, zebrać sobie jedną tą krówkę. Znaczy nie krówkę, świnkę. Świnkę jedną możemy sobie wziąć, żeby właśnie, no, mieć świnkę. Bo jednak świnia też będzie potrzebna, jak później znajdę jeszcze drugą świnię, no to będę mógł stworzyć małą świnkę, dzięki czemu będę miał więcej mięsa i nie będę musiał się tak martwić, słuchajcie. Tutaj w ogóle jest świnka obok tej owieczki. O, widzi już, dobra, super. Czyli świnka już do mnie biegnie. Spokojnie, o to właśnie chodzi. Dobra, biegnie powoli, powoli biegnie. Spoks, biegnie. Ale jak biegnie, jak ciśnie, jak chce się jej jeść, wow. Naprawdę to jest trochę komiczne, powiem szczerze. No. Chodź, chodź, świnko, chodź. Nie wiem, czy cię jeszcze nakarmię, ale raczej nie. Z tego powodu, że ten. No, że ten teges. No, że nie, po prostu. Po prostu cię nie dam rady nakarmić, młoda. Po prostu nie dam rady cię nakarmić. Ja będę musiał to jakoś rozwalić, tylko chwila, żeby naprawdę jakoś to zrobić. Mam nadzieję, że ona mi zaraz nie ucieknie. Nie mam siekiery. Będzie trudno, no dobra, kit z tym. Ale muszę zrobić szybko miejsce w ekwipunku jakieś.
Dobra. Teraz cyk, cyk i szybko, żeby one nie uciekły naprawdę, te zwierzęta. Ej, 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 ej. Nie ma uciekania, nie ma uciekania, nie ma uciekania. Nie ma uciekania. Sio, tam. No kurna, dwie mi uciekły, kurde. Ja pierdzielę. Ale świnie mam. No kurde, no ludzie, czemu... Poczekajcie, ja szybko tutaj zbiorę, tylko będzie trudniej ze świnią. Znaczy, wiecie co? Nie, dobra. Ja później je zbiorę chyba już poza odcinkiem, słuchajcie. Ale wiedziałem, że to tak się stanie. Ja później jeszcze jakoś dobuduję sobie, powiększę tą farmę tych zwierząt, żeby ona była 100 razy większa. Bo jednak te zwierzęta mi się bardziej, bardzo przydadzą. O dobra, to myślę, że możemy już chyba kończyć nasz odcinek. Myślę, że był to bardzo udany odcinek. Jeśli odcinek wam się spodobał, to fajnie było, gdybyście strzelili łapę w górę, bo to naprawdę motywuje. Wtedy będę też wiedział, że lubicie serię Minecrafta Hero i postaram się nagrywać więcej odcinków. O, no, bo naprawdę warto. Polecam też strzelić suba z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie subuje właśnie, żeby być na bieżąco z materiałami, żeby wiedzieć, kiedy wychodzą najnowsze odcinki. Polecam też zajrzeć w opis, bo tam znajdziecie linki do mojego serwera na Discordzie, do mojego TikToka, gdzie możecie też się obserwować, do mojego Snapchata, do mojego Instagrama, co naprawdę polecam. I pamiętajcie, że pod tytułem w opisie ważne info znajdziecie tam opis, od kiedy do kiedy pojawiają się odcinki. Poniedziałek, wtorek, pamiętajcie, 19 do 20:30, środa, czwartek, piątek 20 do 20:30, sobota 15:30 do 20:30, niedziela 11 do 15:30. No to co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć i życzę wam udanego weekendu, udanego dzionka. O, no i już się z wami żegnam, no to cześć, siema.